Cześć, witam wszystkich. Ludowy Obserwator. Dzisiaj nadaję ze swojej kuchni, a nie z nory. Pokażę Wam, jak sobie robię taki preparacik, który piję rano i który bardzo mi pomógł, bo miałem takie dość mocne objawy refluksowe, czasem jakieś bóle jelit, brzuszka, no bo też się odżywiałem nie za dobrze. Ale dzisiaj pokażę Wam taki eliksirek, który robię i który mi już piję go już chyba z półtorej roku czy 2 lata i nawet mi pomógł. Przy okazji miodzik pszczeli tutaj stoi. Miód to jest w ogóle fajna rzecz, kiedyś o tym pogadamy. No i dużo wody pić. To też przypominam. To jest akurat w plastikowej butelce, wiem, brzydko, no ale też za bardzo innej na razie nie mamy. O opakowaniach jest film na kanale. A o diecie też są dwa filmy na kanale i będzie więcej. Dobra, więc tak. O, już warczy na mnie. Młyneczek, jakiś tam chiński, to jest do kawy, ale ja go wykorzystuję do właśnie ziół. Łycha. I lecimy. Siemię lniane, podstawa. Absolutna. Może włączyłem ten film? No, włączyłem. Więc tak. Najpierw jedna łycha siemienia lnianego. Mielimy. Mały, a warczy. Dobra. Zmielone. Cyk. Do pojemniczka. Druga łycha siemienia lnianego. W tym całym interesie chodzi przede wszystkim o błonnik. I ciach. Zmielone. Chodzi przede wszystkim o błonnik, a co innego zawierają te zioła, które tutaj będę pokazywał, to sobie sami w mądrych internetach sprawdzicie. A ja nie będę tutaj żadnych wysypywał związków chemicznych. Teraz łycha czegoś takiego, co się nazywa ostropest plamisty. Fajną nazwę ma swoją drogą.
I łup go do siemieniuchy. Ja wiem, że to najnudniejszy film, ale nic się nie może zmarnować. Wszystko bum do młynka. Tak. BHP. Okej. To jest tak, siemię lniane, ostropest, babka płesznik. <laughs> Zawsze w życiu faceta pojawi się jakaś babka, ale ta akurat jest bardzo fajna. <laughs> Znaczy, wszystkie babki są fajne, ale ta jest też fajna. <coughs> Trochę pomielone. Dosypujemy do naszego cuda. Taki młyneczek to wyhaczyłem w internetach, chyba na Allegro. Za jakieś tam, Boże, 30 zł czy 25 zł. Potrafi się zagrzać trochę, jak mu jest ciężko. Ale daje radę. Daje radę. To się tak za bardzo nie mieli, ale się rozdrabnia. No i dobra, po babce płesznik, po siemieniu lnianym, to już odstawimy. Jeszcze mój wynalazek osobisty, który dodaję do tego. Bo tamten przepis jest po części gdzieś tam z internetu ściągnięty. Czarnuszka. Czarnuszkę wszyscy znają i kochają. Więc nagrywa się? No. I ma się nagrywać. Więc czarnuszka. Czarnuszki pół łyżki. Nie cała, tylko pół. No i dobra. Czarnuszka zmielona. Do gara, do kotła i do pieca. No, czarnucha zmielona. Teraz dziękujemy panu młynkowi. Odstawiamy pana młynka. A to wszystko ładnie mieszamy. W tym momencie włączamy wodę, żeby się gotowała.
Tak, wiem, dolałem wody do włączonego czajnika. Nic mu nie będzie. Przetrwa to lato. I teraz bierzemy sobie dwa ładne egipskie kubeczki. Do jednego kubeczka sobie wlewamy na przykład wodę. Oczywiście wiemy, jaka jest zasada z ziołami. Jak coś tam pierwszy raz sobie zastosujemy, to bierzemy malutką ilość i sprawdzamy, czy nie ma jakichś reakcji alergicznych. Ja sobie te preparaty, no ponieważ my zawsze robimy na dwie osoby rano, dlatego ja z całej łyżki, dlatego ja sobie zrobię tak z połowy. Nawet za dużo. Półtorej roku temu, jak zacząłem pić, to brałem trochę więcej. Brałem czubatę łyżki. Na przykład na jedną osobę małą czubatą stołową łyżeczkę. Teraz już trochę mniej, że tak powiem, biorę. Woda już była wcześniej przygotowana, więc nie będę jej tak walił do końca. Zalewam takie coś sobie, o, wodą. Jednocześnie mam przygotowaną zwykłą, normalną wodę na popicie. Ale tu syf. <laughs> Może skądś to słyszałem. Dobra. I teraz takie o zjawisko. Zrobi się nam taka galaretka. To może nie do końca to widać, ale to jest takie galaretkowate. I sobie jeszcze do tego dolejemy teraz trochę wody zimnej. To powinno generalnie dłużej postać. Ja robię to teraz na szybkości, ale to powinno tak z 5 minut sobie naciągnąć. Jeszcze od razu jedną rzecz Wam pokażę. Kiedyś waliliśmy po 5, teraz walimy po 3. To są pestki moreli, które zawierają, Jezus, jak to się nazywa? Amigdalinę. I są bardzo dobre jako taki środek na, no może nie na raka, ale na działalność przeciwrakową już dużo wcześniej. Więc to sobie łykamy, jemy. One są trochę gorzkie, ale takie gorzkie migdały. Nie można z nimi przesadzać. Tam chyba dawka dzienna 6 pestek to jest maks, ale ja już zjechałem do 3, bo też już je jem z 2 lata. I teraz tylko po 3. Wszystkie te rzeczy tu są dostępne w internetach, na Allegro, w siemię lniane, w workach kilogramowych, babka płesznik w worku kilogramowym, ostropest plamisty też jest dostępny. I czarnuszka też jest dostępna, także wszystko można sobie za grosze kupić. I taki eliksirek codziennie rano sobie Zamieszać, żeby z dna się zaciągnęło. Normalnie. Popić wodą, bo wody dużo trzeba pić. Wielu ludzi jakoś pije mało wody. Ja też piję mało wody i sporo rzeczy w organizmie się poprawia, jak się więcej wody pije. Tylko przypominam, na początku, jak ktoś chce sobie takie coś pić rano, to na początku sprawdzić maciupeńką ilością sobie zrobić, czy nie ma jakichś reakcji alergicznych, czy jest wszystko ok. To jest dobre i na jelita, i na brzuch, i na żołądek, i na... Ja tam trochę sobie sprawy refluksowe poprawiłem, choć wiadomo, że refluks to jest jakby uszkodzenie mechaniczne tych zaworków, które mają zatrzymywać treść żołądka, ale sam jakby przebieg refluksowy, on jest taki łagodniejszy. Mniej odruchów wymiotnych, mniej kaszlu. No i to chyba tyle, co chciałem Wam pokazać. Ziółka są fajne i polecam interesować się ziołami, bo to jest zajebista medycyna naturalna. Pozdrawiam, życzę fajnej końcówki wakacji jeszcze. Na razie, hej.